Proszę Państwa, zrealizowaliśmy też następny wniosek. Następny wniosek dotyczył podniesienia jakości opieki nad matką i dzieckiem na oddziale ginekologiczno-położniczym i oddziale noworodkowym. Tutaj uzyskaliśmy dofinansowanie z, ze środków unijnych w wysokości dziewięciuset jedenastu tysięcy złotych. Całość projektu opiewała na milion dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. I tą resztę, która jest tutaj, czyli te sto osiemdziesiąt pięć tysięcy, włożyliśmy do tego projektu jako środki własne szpitala. W ramach tego projektu to za chwilę Państwu postaramy się pokazać przynajmniej część tego sprzętu na bloku porodowym i na oddziale położniczym, ale tak w dużym skrócie zakupiliśmy też w zasadzie bardzo dużo sprzętu niezbędnego do tego, żeby ten oddział mógł funkcjonować. Między innymi łóżeczka noworodkowe, aparat ultrasonograficzny, łóżka porodowe, stanowiska do pielęgnacji niemowląt, lampy do fototerapii, lampy zabiegowe, stół operacyjny. Tutaj, proszę Państwa, oczywiście jest to jeden i drugi wniosek nie zaspokoił jeszcze w całości naszych potrzeb z racji na to, że jesteśmy w trakcie jakby inwestowania czy, czy też modernizowania wielu naszych komórek i tutaj w zasadzie to jest ta część sprzętowa, która pozwoliła nam wyposażyć te oddziały. Natomiast oczywiście jeszcze te oddziały, tak jak Państwo zresztą za chwilę wejdą i zobaczą, trochę wymagają jeszcze nakładów inwestycyjnych. Żeśmy w ostatnim okresie dosyć dużo zainwestowali w szpitalu. To jest projekt dotyczący zakupu sprzętu i aparatury medycznej oddział intensywnej terapii i anestezjologii. Ten projekt żeśmy zakończyli na przełomie roku tak naprawdę, żeśmy go zrobili jeszcze fizycznie w końcu tamtego roku, natomiast rozliczenie jeszcze trwało na początku tego roku. I w ramach tego projektu, proszę Państwa, otrzymaliśmy dofinansowanie z budżetu państwa w wysokości miliona czterystu sześćdziesięciu trzech tysięcy złotych, dofinansowanie z budżetu powiatu sokólskiego w wysokości trzystu piętnastu tysięcy złotych i włożyliśmy też wkład własny w wysokości pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. W ramach tego projektu, proszę Państwa, zakupiliśmy w zasadzie prawie cały sprzęt, który jest potrzebny do działania naszego O J O M u.
Chciałem na początku powiedzieć, że my jako powiat sokólski bardzo nam zależy na funkcjonowaniu naszych trzech szpitali. Tak, szpitala w Dąbrowie Białostockiej, szpitala S P Z O Z U w Krynkach, ale przede wszystkim tego głównego naszego szpitala w Sokółce. To jest nasz cel i nie wyobrażamy sobie, żeby pomimo tych, które bez wątpienia trudności finansowych, które w tej chwili są, które przeżywa nasz szpital, Nie inwestować w tą placówkę, nie, jej nie rozwijać, a przede wszystkim nie utrzymać i nie rozwijać zakresu świadczeń, bo te świadczenia są niezbędne dla naszych mieszkańców. Jest to jeden z najważniejszych, jedna z najważniejszych placówek gwarantujących bezpieczeństwo naszych mieszkańców i przede wszystkim bezpieczeństwo zdrowotne. Wiecie Państwo, że mamy dwa, ale nie tylko powiatu sokólskiego, siedemdziesięciotysięcznego powiatu, ale też no, podróżujących naszymi dwoma głównymi traktami komunikacyjnymi, a więc S dziewiętnaście i S osiem. Pan dyrektor wspomniał jeszcze o jednej rzeczy, o inwestycji, olbrzymiej inwestycji, jaką jest budowa bloku operacyjnego. Powiat sokólski pięć milionów złotych wyłożył na realizację tej inwestycji. Chcemy ją dokończyć, chcemy ją zrealizować, ale mało tego, chcę, Szanowni Państwo, powiedzieć, bo pan dyrektor powiedział, że ta różnica będzie obciążała budżet szpitala. Tak naprawdę za każdym razem musimy być tego świadomi wszyscy, szczególnie nasi radni powiatowi i nasza pani skarbnik. To tak naprawdę za każdym razem obciąża budżet powiatu. To, to, to jest tak, że my jako organ założycielski powyżej kosztów amortyzacji przejmujemy państwa zobowiązania i to jest dla nas też gdzieś tam taki z tyłu, musimy za każdym razem o tym pamiętać. W tym roku dołożyliśmy do szpitala naszego sześćset tysięcy, panie dyrektorze, sześćset tysięcy złotych. Proszę? Prawie siedemset będzie. To jest olbrzymia kwota z punktu widzenia budżetu powiatu sokólskiego i za każdym razem chcemy o tym mówić, tak? Jeżeli ktoś nas pyta, dlaczego prosimy samorządy gminne o współfinansowanie inwestycji drogowych, to właśnie odpowiadamy, dlatego że mamy odpowiadać za bezpieczeństwo naszych mieszkańców, a bezpieczeństwo to przede wszystkim bezpieczeństwo zdrowotne. Nie ma innej drogi, żebyśmy się uchylili od tego bezpieczeństwa i prawnej, jak i również takiej no, wynikającej z naszej woli, tak? Nie chcemy się uchylać od tego i chcemy, żeby nasze, nasze szpitale się rozwijały.
Państwo przeżyliście nieraz, jak bardzo trudno i wiecie, jak się dostać do szpitala w Białymstoku, nieprawdaż? Także ten szpital i te trzy placówki, one po prostu w naszym regionie muszą być i to jest po prostu nieodzowne. Teren naszego powiatu jest bardzo rozległy, także niejednokrotnie placówka czy w Dąbrowie, czy no nie mówiąc już o Sokółce, jest jedynym ratunkiem, jedynym miejscem, gdzie może mieszkaniec naszego powiatu uzyskać pomoc. Także tak jak priorytetem naszym są drogi, także Może nawet na pierwszym miejscu to oczywiście służba zdrowia i szpital w Sokółce. I zrobimy wszystko, żeby podnieść jakość świadczeń, bo niejednokrotnie muszę powiedzieć, że jak się chodzi między ludźmi, yy, ostatnio szczególnie, to różne są głosy, prawda, jak tam coś szwankuje czy coś tam, ale na pewno nie, nie unikniemy takiej sytuacji, prawda, że ktoś ma jakiś tam problem z dostaniem się do lekarza, to tak jest zawsze na każdym szczeblu powiatowym czy wojewódzkim, ale tak jak powiedziałam, priorytetem naszym będzie utrzymanie tego szpitala i funkcjonowanie, poprawienie jakości świadczeń.